Tadeusz Ledwoń, jestem nauczycielem Centrum Edukacji Ogrodniczej, tak, przedmioty zawodowe, przepisy ruchu drogowego, podstawy techniki, czyli mechanizacja, podstawy ogrodnictwa. Znajdujemy się obecnie na placu nauki jazdy. Jest to plac typowo do kategorii B, ale również tutaj mamy ćwiczenia kategorii T. Zapraszam Was do naszego samochodu Fiat Panda, na którym młodzież i uczniowie uczą się praktycznej nauki jazdy na kategorię B. Macie możliwość zrobienia kursu kategorii B. Tak jak widzieliście, jak pokazałem wcześniej, mamy plac swój manewrowy, nie musimy korzystać z innego. Także manewry, parkowanie, tak, jazda do przodu, do tyłu, te wstępna obsługa odbywa się na placu manewrowym, jak również wyjeżdżamy, tak, na miasto, kontynuując naukę jazdy praktycznej w normalnym ruchu drogowym. W tym zbiorniku nie znajduje się ciecz robocza, tylko jest uzupełniany ten zbiornik wodą, tak? I podczas szkolenia właśnie jest on uruchamiany, bo jest uruchamiany ciągnik, jest uruchamiany opryskiwacz, tak jakbyśmy mieli wykonywać za chwilę oprysk, tak? Jest sprawdzanie ciśnienia na końcówkach opryskiwacza. W dwóch, trzech miejscach, tak, jest powiedzmy w ciągu jednej minuty jest sprawdzane, mamy tabelę oprysku i sprawdzamy, czy dany opryskiwacz, czy dane końcówki opryskiwacza, tak, wydają takie odpowiednie ciśnienie, które jest zgodne z tabelą oprysku. W tym ciągniku odbywa się szkolenie, tak, szkolenie na prawo jazdy kategorii T, czyli typowo ciągnikowa kategoria. Jest to ciągnik dostosowany do nauki jazdy, zarejestrowany pod tym kątem, tak, ma tutaj pedał sprzęgła, pedał hamulca i pedał dodatkowy i siodełko dla instruktora nauki jazdy. I również te manewry, które są wskazane, jakie wykonywane są na egzaminie, tak, ćwiczymy na naszym placu manewrowym.